Tor Melbourne. No i ja powiem tak, po torze nie jeździłem, miejsce uwielbiam i atmosferę wyścigu zawsze uwielbiałem. I pamiętam tyle momentów jeszcze z twojej jazdy i takich typu Nakajima, ale chyba najbardziej to okrążenie w 2008 roku, jak pojechaliście nie wiedząc do końca czego oczekiwać i wyjechałeś poza tor i to, co powiedział Mario Theissen, że nie odpuściłeś gazu, także to mu zaimponowało. Powiedz mi, jak ty, czy lubisz, jak pamiętasz ten tor w ogóle?
Znaczy Melbourne lubię, ale Melbourne było zawsze surowe dla mnie.
<laughs> No.
Wyjeżdżałem, dopiero w 2010 roku wyjechałem z punktami
Podium.
z podium. A szkoda, ponieważ zawsze, no nie zawsze, ale było parę okazji na bardzo dobry wynik. No cóż, no Melbourne mi się kojarzy niestety, znaczy niestety, w 2009 roku uważam, że wtedy jeszcze nikt nie wiedział, dlaczego byłem tak wkurzony, że straciłem, tam mieliśmy kolizję z Vettelem, no ale mało osób zrozumiało, czemu, szczególnie w zespole, czemu mnie tak zależało, <laughs> żeby ukończyć ten wyścig.
Ty.
Wyścig był specyficzny i później jednak cały sezon mieliśmy sporo problemów.
Ty w tym momencie wiedziałeś już o tym, tak?
Znaczy wiedziałem, no domyślałem się <laughs> niestety, już było wiadomo już od dłuższego czasu. Szczególnie gdzie wychodziliśmy z 2008 roku, który był też bardzo specyficznym rokiem. Czasy nie były łatwe i jednak no niestety priorytety, wtedy wszedł Kers. To był rok, gdzie bolidy były najbrzydsze, szczególnie nasze. Pamiętam jak do dziś, jak przednie skrzydło po raz pierwszy zobaczyłem, wyglądało jak taką, tak jakby blat z pudełkami, jako zakończony pudełkami z takimi grubymi ściankami, bardzo takimi kanciastymi, i to było w listopadzie 2008 roku i ja jak zobaczyłem to skrzydło, sobie pomyślałem, wow, ja bym lepiej zaprojektował. Inne zespoły zaczęły prezentować swoje bolidy i ich jakieś te linie nie były tak kanciaste, nie były takie grube, te wszystkie ścianki. I nie wiem, czy <laughs> my źle przeczytaliśmy regulamin, czy ktoś sobie lepiej to wymyślił. No ale ogólnie nie był dla nas to początek łatwy. Jako zespół miał priorytetem był Kers, który tak naprawdę też nie był za udaną konstrukcją naszą. Mieliśmy sporo problemów z tym, no i trochę się zgubiliśmy.
A wracając do Melbourne, no to
Fajnie to jest tor dla kierowców? Zawsze mi się wydawało, że jest fajny.
no fajny, a poza tym jest fajny, ponieważ jest to pierwszy wyścig. No, po dłuższej przerwie jest zawsze fajnie. <laughs>
No mimo wszystko jak wpadasz na to, bo to jest tor półuliczny, blisko ściany, dużo wyjść.
Tak.
On wydaje się taki, może nie jak Monte Carlo, ale to robi wrażenie, jak wychodzą często kierowcy pod ściany, tak?
Tak, no ogólnie.
Musi być naprawdę...
Tak, no to nie, jest fajnym torem, jest takim miksem. Nie jest to uliczny tor, znaczy jest to uliczny tor, ponieważ jeździ się po ulicach. Nie jest to tor zbudowany w 100%, ale nie ma aż tak blisko barier, także daje odpowiedni kompromis. Jest bardzo mała przyczepność, szczególnie na początku weekendu. I tak jak mówię, no jest to pierwszy weekend, pierwszy wyścig po długiej przerwie. Wszyscy są zmotywowani, wszystko jest fajnie, z reguły pogoda jest fajna, środowisko jest fajne, ludzie są fajne, tylko lot jest taki mniej fajny, no bo jest długi, chociaż jak się śpi, to też jest fajnie, <laughs> szybko mija.